Witam, firma Smart Instalator Łask, Tomek Wróbel. Chciałbym omówić różnicę pomiędzy pompą ciepła typu monoblok a pompą ciepła typu split. Tak, jeśli chodzi o moją przygodę z pompami ciepła, zaczęła się od monobloka. W związku z tym, że na samym początku nie miałem jeszcze uprawnień F-Gas personalnych i F-Gas wydawanych na przedsiębiorstwo. To było urządzenie grzewcze właśnie typu pompa ciepła, jedyne, które mogłem zamontować wtedy. I chciałbym właśnie omówić różnicę pomiędzy splitem a monoblokiem. Powiedzieć o minusach i o plusach danego urządzenia. Więc tak, jeśli chodzi o monoblok, to jest właśnie to urządzenie i mamy w nim zawarte wszystko. Czyli mamy sprężarkę, mamy parownik, mamy skraplacz i końcowym efektem, który wychodzi na instalację, to są dwa króćce. To jest króciec zasilający i powrotny. I co kluczowe, tak powiedziałem, no, w środku znajduje się wymiennik freonowo-wodny, który ze względu na to, że całe to pudło znajduje się na zewnątrz, no pudło, no, to jest estetyczne urządzenie marki LG, no, naprawdę fajnie wygląda i też jak najbardziej pracuje, natomiast no, tutaj chciałbym powiedzieć o minusach właśnie pompy typu monoblok. To jest to, że musimy je w jakiś sposób zabezpieczyć przeciw zamarznięciu, jeżeli braknie nam energii elektrycznej. No, różne rzeczy się dzieją. No wiadomo, są teraz wichury nawet zimą. Ja sam nie wierzyłem, że coś takiego może się zdarzyć. Natomiast to, co było no, w ostatnich miesiącach, grudzień, styczeń, luty tego roku i silne wichury, które wystąpiły w tych miesiącach, a w związku z tym przerwy w dostawie prądu, no, przekonały mnie do tego, że po prostu no, to jest kolejny minus i kolejne ryzyko, które może wystąpić przy monobloku, czyli jeżeli tego prądu braknie nam przy pompie typu monoblok i mamy instalację wypełnioną wodą, bo LG dopuszcza po prostu wypełnienie instalacji wodą, musimy w jakiś sposób zabezpieczyć wymiennik przed wysadzeniem, czyli zamarznięciem i rozsadzeniem wymiennika freonowo-wodnego. Wymiennik freonowo-wodny jest bardzo wrażliwy na tego typu rzeczy. Czyli tak, mamy tutaj zawór antyzamrożeniowy, to jest akurat firma Caleffi. Jest to super urządzenie, sprawdzaliśmy, to działa. Robiliśmy sobie małe laboratorium na jednym monobloku i rzeczywiście, jeżeli temperatura wody w układzie spadnie poniżej 5-4 stopni, to następuje wyrzut, zrzut wody z instalacji. Dzięki temu orurowanie nie zostanie rozsadzone. Natomiast tak jak szkolono mnie na pompach LG przez instruktorów, Jest ryzyko, że w wymienniku freonowo-wodnym, który ma strukturę wafelka z kremem i po prostu mamy tak, struktura wygląda tak, że mamy wafelek, mamy krem, mamy wafelek, mamy krem. Tak wygląda wymiennik, czyli mamy warstwę wody, mamy warstwę freonu, warstwę wody i freonu. To są bardzo cienkie, malutkie przepływy. Jeżeli, ok, zawór przeciwzamrożeniowy zrzuci tą wodę, super, ale nie ma pewności, tak jak mówili instruktorzy, że ta woda zeszła całkowicie z tych wąskich przepływów w wymienniku freonowo-wodnym. I jest ryzyko, że jeżeli zostało tam trochę wody, ten wymiennik rozsadzi, więc tutaj no, to nie jest do końca dobre, ale dopuszczalne przez LG rozwiązanie, jeśli chodzi o ochronę przeciwzamrożeniową pompy ciepła typu monoblok. Drugim zabezpieczeniem przeciwzamrożeniowym pompy monoblok jest wypełnienie instalacji glikolem. Może to być na krótkim obiegu, czyli na przykład zalewamy monoblok glikolem, wędruje to na wymiennik ciepła, wędruje na wężownicę w zbiorniku ciepłej wody użytkowej, bądź mamy zamiast wymiennika ciepła dodatkowo bufor z wężownicą, który oddaje to ciepło z glikolu do wody i odcięty jest po prostu obieg na grzejnikach podłogówki z tym obiegiem krótkim, który jest w monobloku i na wężownicy, czyli nie zalewamy całej instalacji glikolem. Minusem glikolu jest to, że tracimy na przesyle na transmisji cieplnej. I mówi się tutaj o 15%. Ja myślę, że to wynosi więcej, w zależności jakie to stężenie glikolu jest. Więc no, to jest minus. Dodatkowo no, ten glikol kosztuje. Zawory przeciwzamrożeniowe też kosztują. To są dodatkowe koszta, które wiążą się z montażem właśnie monobloka. Jeśli chodzi o glikol, no to tak jak powiedziałem, na samym początku swojej kariery zamontowałem monoblok jeden, drugi, trzeci. Są to trzy instalacje, które mam pod swoją opieką i muszę przyznać, że no, jest tam zastosowane glikol o małym stężeniu, natomiast większość połączeń podwijanych na gwintach zaczyna ciec po jakimś czasie. To nie wychodzi od razu, natomiast po prostu glikol powoduje rozpuszczenie, no, dajmy na to kamienia, dajmy na to no, tych połączeń, uszczelnień na gwintach. No tutaj jeśli glikol, no to na pewno pasta anaerobowa, czyli żywica, bo tego glikol nie ruszy. Natomiast jeżeli to jest pakuła, jest to jakiejś tam maści nić powlekana uszczelniaczem, no to okazuje się, że po jakimś czasie, nie wychodzi to od razu, ale no takie połączenia zaczynają ciec, bądź zaczynają ciec śrubunki na grzejnikach i co najgorsze dla instalatora i najgorsze dla klienta, no to ten komfort korzystania z tej pompy ciepła, no okazuje się Nie do końca taki fajny, jeżeli no, co 2 tygodnie wychodzi nam jakiś nowy przeciek na śrubunku przy grzejniku. I to zdarza się w sekwencjach dwutygodniowych. Trzecim zabezpieczeniem przeciwzamrożeniowym monobloka jest na pewno UPS, czyli zasilanie awaryjne, które pobudza nam pompę obiegową i pobudza obieg w pompie, który jest na wodzie i poprzez to po prostu ta woda nie zamarza. No tutaj tej pewności, no jak długo ta dostawa, brak prądu będzie, no nie mamy. No może to trwać naprawdę długo, mogą się zdarzyć różne rzeczy. No tutaj niektórzy klienci czy znajomi śmieją się ze mnie i mówią, no kurczę, to się nie zdarzy. Natomiast no, w użytkowaniu pompy ciepła, jeżeli to ma trwać 20 lat, no to może zdarzyć się taki incydent, który spowoduje, że po prostu nam uszkodzi tą pompę, że po prostu zbieg okoliczności wielu czynników będzie taki, że ta pompa się uszkodzi i ten wymiennik też zostanie uszkodzony. No wtedy no, najprawdopodobniej no, całe urządzenie bądź no, tylko wymiennik, jeżeli tak się zdarzy, no, jest do wymiany, co wiąże się z dużymi kosztami. Monobloki montują osoby, które, tak jak powiedziałem, ja na samym początku nie miałem uprawnień na montaż splitów, na montaż urządzeń chłodniczych wydanych przez Urząd Dozoru Technicznego. No, jest to popularna pompa monoblokowa, montowana przez wiele firm i wiele korporacji, byleby szybko zainstalować, byleby nie potrzeba było do tego, nie potrzeba do tego uprawnień i naprawdę jest tego dużo, no ale no, proszę zwrócić uwagę na to, czy to zabezpieczenie przeciwzamrożeniowe jest i jak to jakościowo wygląda. Drugim rodzajem pomp ciepła jest pompa, którą montujemy teraz tylko i wyłącznie. To jest typ pompy ciepła split, czyli split po angielsku rozdzielamy, rozdzielić. Tak samo tutaj mamy jednostkę zewnętrzną, w której jest sprężarka, w której jest parownik i masa tam jeszcze innych drobniejszych rzeczy związanych z układem chłodniczym i częściowo po prostu układ elektryczny. I mamy jednostkę wewnętrzną, w której jest wymiennik ciepła. Ta część, czyli ta jednostka wewnętrzna, jak sama nazwa wskazuje, jest w środku budynku, nie grozi jej zamarznięcie. I co najważniejsze, transmisja cieplna pomiędzy agregatem a jednostką wewnętrzną odbywa się poprzez przewody chłodnicze wypełnione czynnikiem chłodniczym, który nie zamarza w zależności od tego, niezależnie od tego, jaka temperatura minusowa panuje na zewnątrz. Czyli to zabezpieczenie antyzamrożeniowe przy splicie w pakiecie jest z automatu rozwiązane i naprawdę, tak jak powiedziałem, no my Do splita potrzebujemy no, dużo urządzeń, natomiast mamy z głowy ryzyko i naprawdę ja jako instalator, ja jako osoba, której zależy na tym, żeby ta pompa działała poprawnie, żeby nic jej się nie stało, no i mogę spać spokojnie i jestem z tego urządzenia pewny, wiem, że nic się nie stanie. Pompa LG, no, nowe modele NK5 mają w sobie nową sprężarkę, sprężarkę R1, która ma szeroki zakres modulacji. Tutaj w karcie katalogowej jest zakres wymieniony pomiędzy 10 a 150 Hz, czyli no jest to sprężarka inwerterowa, jest to szeroki zakres modulacji, większy niż konkurencja. Nie będę tutaj mówił, z którą pompą najczęściej konkuruje w naszym regionie LG, ale wygląda to dobrze. Jakość wykonania podzespołów, tutaj no, to jest taki fetysz mój, że po prostu oglądając te pompy, zaglądam do wnętrza, zaglądam, jak wygląda ta instalacja, płyta główna, jak takie detale jak izolacja wymiennika, izolacja naczynia przeponowego przy jednostce wewnętrznej wygląda. Naprawdę jest to super dopracowane jakościowo i stosunek ceny do tej jakości jest naprawdę fantastyczny. Ja no, montuję pompy naprawdę swoim znajomym, swoim sąsiadom, z ludźmi, do każdego z tych ludzi, nie boję się tego urządzenia, jestem pewny, że będzie działać, jestem pewny, że będzie zadowolony, więc no, tutaj jest też kilka rzeczy, a szczególnie jedna, która jest ważna, jest to na pewno serwis pomp LG, który jest naprawdę na wysokim poziomie. Są to ludzie tutaj w województwie łódzkim, którzy zajmują się tylko i wyłącznie serwisowaniem pomp ciepła marki LG. Nie ma tutaj podwykonawców, jak gdyby, którzy są szkoleni przez centralę, żeby takie serwisy robić. Swojego doświadczenia, bo sam jestem osobą, która zajmuje się serwisowaniem pomp jednej z marek, mam odczucie, że gdyby nie to, że sam dociekam do wielu informacji, te szkolenia są niewystarczające, a zarazem co idzie, po prostu podwykonawcy, którzy odpowiadają za gwarancję innych marek niż w tym przypadku LG, no mogą mieć niewystarczającą wiedzę, więc jeśli chodzi o LG, tutaj bezpośrednia gwarancja i tą wykonawczo za to odpowiada jedna firma centralna i stoi to na wysokim poziomie. Ja jako instalator certyfikowany firmy LG jest i osoba posiadająca uprawnienia F-gazowe personalne i uprawnienia dla przedsiębiorstw, mogę taką pompę typu split uruchomić.
Natomiast potem na weryfikację jakości montażu i tak przyjeżdża, żeby to podbić serwis, więc no, to wszystko jest dokładnie sprawdzone na wielu szczeblach warstwowo i tak jak mówię, te pompy stoją naprawdę, jeśli chodzi o zakres modulacji, o zakresy po prostu jakościowe na wysokim poziomie. Ja jestem jak najbardziej z tych urządzeń zadowolony, sam jedną mam. Do swoich instalacji załączam zawsze zbiorniki. Są to dwa zbiorniki, czyli jest to bufor, który magazynuje energię i potem dystrybuuje ją na instalację grzewczą, i jest to zbiornik ciepłej wody użytkowej, czyli boiler. No tak, tutaj chcę wrócić do bufora, bo wiele osób też no, znajomych się pyta, czy to jest konieczne, mówi się, że nie. Mówi się, że po prostu to jest po prostu wyrzucanie energii w błoto bądź tam gdzie indziej w inne miejsce. No i ja jestem zdania takiego, że ten bufor jest przede wszystkim zalecany przez serwis, nie przez serwis, tylko przez producenta. Łączymy bufor i dobieramy wielkość tego bufora w zależności od wielkości pompy ciepła, czyli od wielkości mocowej tej pompy. I tak, musi to być moim zdaniem, chociaż dopuszczalne też jest inne połączenie, połączenie bufora w sposób równoległy z pompą ciepła. Ze względu na to, że przepływy są kluczowe i między innymi pomiędzy buforem a pompą ciepła mamy zawór trójdrożny przełączający. On musi mieć odpowiedni KVS, czyli odpowiedni przepływ i jeśli tutaj wracamy do tych przepływów przy buforze, to przy połączeniu równoległym nie obciążamy pompy obiegowej, która jest wbudowana w te urządzenie. No, jest ryzyko po prostu, jest to ważna rzecz, jest to też rzecz monitorowana z poziomu tutaj aplikacji i oprogramowania, która jest na pompie ciepła. Jeżeli nam spada ten przepływ, no to na pompie wyświetlany jest błąd. Tutaj w przypadku pompy LG jest to błąd CH14, który często się zdarza, jeżeli pompa nie została połączona poprawnie. Drugą istotną rzeczą, jeśli chodzi o bufor, jest to, że jest to magazyn energii. No, też w zależności jak duży jest ten bufor, no bo jeżeli mówimy o buforku, który ma 50 litrów, no to bardziej on spełni funkcję sprzęgła hydraulicznego, czyli po prostu nie obciąża nam tej pompy obiegowej wbudowaną w instalację. Natomiast już przy większych objętościowo buforach mamy formę magazynu energii i Jak gdyby, jeżeli instalacja jest zaspokojona w ciepło, to pompa ładuje bezpośrednio do bufora i jest to forma takiego magazynu, który nam wypłaszcza troszeczkę pracę sprężarki i ilość załączeń tej sprężarki, bo to jest ważne, że właśnie ta sprężarka nie może się załączać zbyt często, nie może pracować w krótkich interwałach. To musi być najlepiej jak najdłuższy cykl pracy i to powoduje też bufor, że mamy po prostu wydłużony okres pracy sprężarki, jak i całego urządzenia. A sprężarka jest kluczowa przy pompie ciepła. Także jak najbardziej bufor do każdej instalacji, niezależnie od tego, czy to jest mała instalacja, czy to jest instalacja, na której mamy zawory termostatyczne, które odcinają obieg. Bufor w połączeniu równoległym, jak najbardziej tak. Nie róbmy czegoś takiego, że montujemy bufor podłączony szeregowo. Zdarzyło się to, że widziałem to na zasilaniu, najczęściej jak szeregowo, no to na powrocie, ze względu na defrosty, które są następną rzeczą przy buforach ważne. Jeżeli mamy temperaturę około 5 stopni na plusie i wysoką wilgotność i 5 stopni mniejszą, to parownik, czyli ta chłodnica, kolokwialnie mówiąc, w jednostce zewnętrzną zachodzi nam szronem. Wilgoć się po prostu osadza na parowniku i blokuje przepływ powietrza przez wentylator. Wtedy, jeżeli tego przepływu już nie ma albo jest zbyt mały, pompa dokonuje tak zwanego defrostu, czyli rozmrożenia. I wtedy odwrócony jest obieg chłodniczy i odwrócony, no nie jest jak gdyby odwrócony obieg pompy obiegowej, natomiast wymiennik freonowy, freonowo-wodny, zamiast oddawać ciepło z freonu do wody, pobiera to ciepło z wody do freonu, żeby po prostu dokonać jak najszybciej rozmrożenia parownika na zewnątrz. I tak, jeżeli ten proces następuje, on nie jest długi, to mówimy o 5 minutach, natomiast jeżeli to następuje często, bo wilgotność jest wysoka, wtedy wychładza nam się instalacja, bo te ciepło, ta transmisja, ta normalna praca pompy jest zakłócona przez to, że te defrosty muszą się często dokonywać i skądś te ciepło w międzyczasie trzeba brać. Więc tutaj przy defrostach naprawdę bufor, pompa się rozmraża, a zarazem my pobieramy sobie ciepło na instalację z tego magazynu energii. To jest trzecia ważny element, ważna rzecz przy montażu i zaleta bufora, więc bufor jak najbardziej tak. Zbiornik ciepłej wody użytkowej też musi być nowy do pompy ciepła i musi mieć odpowiednią powierzchnię wymiany cieplnej na wężownicy.
W związku z tym zawsze też są większe te zbiorniki niż były dotychczas, bo najczęściej na kopciuchach to były zbiorniki rzędu 100 litrów. Tutaj minimum to jest 200 litrów, w związku z tym, że powierzchnia wężownicy też musi być wyższa. I przy LG zalecenia producenta są takie, żeby było 0,25 metra kwadratowego powierzchni wymiany wężownicy na 1 kW mocy cieplnej pompy. Więc tego trzeba pilnować, tego trzeba przestrzegać, sprawdzić instalatora, jeżeli mamy wątpliwości, ponieważ pompa nie będzie pracowała efektywnie i nie będzie pracowała dobrze. Więc to są kluczowe rzeczy, które też musimy pamiętać i mieć w głowie przy montażu pompy ciepła i sprawdzeniu jakości. Więc tak, podsumowując, jeśli chodzi o pompy LG, bardzo polecam, dbamy o środowisko, dbamy o swój czas, dbamy o nasz budżet, dbamy o aspekty wizualne, bo naprawdę jakościowo na zewnątrz i wewnątrz ta pompa jest wykonana. To też jest kwestia gustu, ale moim zdaniem ładnie i wygląda naprawdę nowocześnie. Nowoczesna też jest w obsłudze, jak najbardziej polecam. I zapraszam do kontaktu z firmą Smart Instalator Łask oraz Hydra Łask.